Możesz otworzyć.
Jak coś na mnie wypadnie. Nie, to twoja kurtka. No super, jak to
<laughs>
Cześć wszystkim, z tej strony smav, witajcie w kolejnym odcinku z Escape Roomu. Słuchajcie, w ostatnim filmie z Escape Rooma umówiliśmy się, że jak wbijecie 20 tysięcy kciuków w górę, to nagrywamy kolejną część, taką bardziej zaawansowaną, większą. Dlatego też jestem dzisiaj w pokoju Dominika, ponieważ tutaj dzieje się akcja, a wy wbiliście pod ostatnim filmem 20 tysięcy kciuków w górę w przeciągu chyba 2 dni, co jest w ogóle jakimś rekordem. Dlatego teraz, jeżeli wbijecie 25 tysięcy kciuków w górę pod tym filmem, to nagrywamy kolejny escape room. A dzisiaj przygotowałem, w sumie przygotowaliśmy, ponieważ dziękuję bardzo za pomoc osobom, które pomagały mi wymyślać zagadki na moim oficjalnym Discordzie, także zapraszam wszystkich na Discorda i dziękuję bardzo osobom, które tam dawały mi pomysły na zagadki, ponieważ zaczerpnąłem sobie trochę od was inspiracji i mam nadzieję, że wyjdzie to ekstra. Chłopaki nic nie wiedzą, jak to będzie tutaj wyglądało, zaraz po nich idę, zawiązuję im opaski na oczy i zobaczymy, jak sobie poradzą. Stawcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał i lecimy. Dobra, słuchajcie, chłopaki są już ze mną. Przywitajcie się.
No wow!
Super! Cześć!
Pomachałbym wam, ale nie mogę.
Ja nie wiem, gdzie jest Filip, nie? Tu gdzieś, halo.
O, tylko kocham to.
Ej.
Dobra, zostaliście porwani. Musicie się uwolnić, tyle wam powiem.
A to już możemy?
Tak, gra się zaczęła.
Nie, moje plecy są...
<laughs>
O, strzeliło.
Mogę zdjąć opaskę?
Tak.
Ja zdjąłem ją dawno. <laughs> Ja zacząłem od tego.
A to ja zacząłem od rozrywania.
A nie, nie zacząłem od tego, bo ty rozrywałeś.
A wszystko jest na tobie, fu.
Dobra. O, kartka.
Dobra.
Ja myślę, że od tego trzeba... A, jak ładnie zapakowane. Dobra, Paweł, jedziemy z tym tematem.
Wow. To na pewno nie Filip pakował, jak tak zapakowane.
Ostatnio poradziliście sobie całkiem szybko, więc dzisiaj tak nie będzie.
A, ekstra.
Wyjął klamkę.
Czerwone.
Przykro mi się zrobiło, że nie złożyliście mi życzeń i nie daliście żadnego prezentu.
O, jaka patrz interesowna.
To ta dziewczynka, bo ona miała ona miała urodziny. Zasady są te same, musicie się wydostać, a za każdą podpowiedź oddajecie część garderoby. Znowu nie założyłem wielu rzeczy.
Ja też nie. Ja nawet nie mam łańcuszka dzisiaj.
Powodzonka! Ej, ja nie mam...
Skarpetę mogę dać.
Mogłem bluzę założyć, okulary, naszyjnik. Jakbym wiedział, to bym się cały odwalił tutaj na Dagmarkę, 5 pierścionków.
No ja nie mam nic pod bluzą.
Tym razem wam nie będę podpowiadał. Sam z siebie oczywiście.
To ja mam pomysł, widzę tam jakiś notes, więc zajrzyjmy do notesu. To jest jakby już pierwsza duża rzecz, która jest widoczna.
No widzę to. Ja mam sznurek, przyda nam się?
Nie wiem, ale jest wyrwana kartka. I jest zaznaczona i jest to, ale to jest dzień, czekaj. Poniedziałek, wtorek, środa, to powinien być czwartek.
A tu kartka też jest wyrwana.
Czwartek 14, czwartek June, co to jest?
Ale typie, jest kartka wyrwana.
June, July? Tak. Nie!
17, a tu masz 27 już. Niech ty liczysz.
17 i 23, 24, 25. A, wystarczyło odjąć jeden. 25.
Ja myślałem, że to ja jestem głupi.
06. Dobra, 25 06. June to 6? Tak.
Tak.
To mamy 25 06. Teraz znajdźmy jakąś kłódkę. Ja ci mówię, że to będzie kłódka.
A to ja mam szukać.
Ej, szafa jest zamknięta!
Ale to trytytytytka.
Nie, nie siłuj, nie siłuj.
Przegryź ją, przegryź ją.
Nie, no dobra. Trzeba ją jakoś... Na pewno są gdzieś nożyczki. O! O! 256 pisz, albo 6, 2... Nie, wait.
No to się nie da pisać.
6, 2, 5. Bo 6, 25, albo tak jakoś.
Tak?
Albo odwrotnie.
Ale to jest dzień, miesiąc później?
No zależy, czy amerykańskie, czy nie. 25 i 6, no 2, 5, 6, dobra. I zobacz, czy działa.
No nie działa chyba.
To odwrotnie. Ja zajrzę przez ten czas do drugiej szafki.
Ja będę szukać sznurek.
To jest pilot od mojej lampki.
To nie jest to hasło.
Co? To nie jest to?
No to nie to hasło.
Ja patrzę jeszcze w doniczki.
Parapety.
Zagadki są tak skonstruowane, żebyście je po kolei mniej więcej rozwiązywali. Więc jak nie możecie czegoś rozwiązać, to musicie się skupić na tym.
To wszystko. Dobra, wait, bo tu nic nie ma i to jest właśnie tak jak w escape roomach, że patrzysz na wszystko i nic nie ma. A finalnie jednak da się to rozwiązać.
Znajdź latarkę pod ultrafiolet.
Tu nic nie ma.
Patrzyłeś tu wszędzie?
Tak, tam patrzyłem.
W książce?
Nie.
Jest wyżłobiona w środku.
Gdzie?
Nie żartuję.
A możesz otworzyć garderobę?
Zamknięta.
O co chodzi?
<laughs>
Ej, Paweł, nic tu nie ma.
Stoicie w miejscu, tyle wam mogę powiedzieć.
To tyle wiemy, że jeszcze nic nie zrobiliśmy.
Nie próbuj, Paweł, nawet na siłę tego przecinać. <laughs> Musisz rozwiązać zagadkę.
Nie. Notes. Trzeba go bardziej przysłuchać. To gdzieś musi być coś jeszcze zapisane.
A pamiętasz, kiedy ona miała urodziny?
5 maj.
No to jest 25.
Czerwiec.
Musi być jakiś związek.
<laughs>
Nie sądzę.
O, fejka, może fejka tu coś ma.
No stoicie w pustce jesteście, w kropce.
No wiem, ale mamy datę.
Mam kartkę. A nie, to z roślinki.
<laughs> Wyjął nazwę roślinki z doniczki.
Zostaw to. To nie o to chodzi. Nie rozumiem.
To po co jest wyrwana kartka?
Ja bym mógł wam podpowiedzieć, no ale nie mogę.
Ale ja nie mam co zdjąć.
Za darmo wam podpowiadać.
Ja ostatnio zdejmowałem, teraz ty pierwszy.
Ja zdejmowałem ostatnio łańcuszek pierwszy.
A ja skarpetę.
No bo ja ci kazałem już.
Widzowie się domagają podpowiedzi.
Dobra, podpowiedź musimy.
Gdzie one są?
Masz koszulkę fasodem?
Nie, ja nie mam właśnie, nie dalej podpowiedzi.
Ja też nie mam.
Rozbierać. <laughs> Macie zawsze kocmo, który możecie się przykryć. Albo firanę, no dużo jest. Uuu.
Dobra, to proszę podpowiedź.
Podejrzewam, że w tym notesie było coś zapisane i ktoś se to wyrwał, a dzięki ołówkowi możecie odgadnąć, co było zapisane tam. Przy użyciu ołówka możecie odgadnąć, co było zapisane na tym notesie.
Jak?
Ja wiem jak. Patrz. Nic nie odgadnę. Jest 4, 2, 0.
420. F420, tam jest F.
No ale po co ci F do kurtki?
No nie wiem, ale do czegoś może być.
Mi to wygląda jak kratka.
Hashtag.
Dobra, odblokowało się.
Dobra. Ja chcę przeciąć, proszę, daj mi przeciąć certyfikatkę.
420. Ja oddałem koszulkę.
Trzeba było skarpetę, jesteś głupi, to nie moja wina.
Możesz otworzyć.
Jak coś na mnie wypadnie. Nie, to twoja kurtka. No super, jak to
O!
mówiłem, że wypadnie!
Ej, dostałem zawału, bo zobaczyłem twarz. Ty Franco!
Możesz się ubrać nudysto. Daty urodzenia.
Pokaż, co wypadło.
Kalendarz w kotki. Mówiłem już 3 razy, trzeba było mnie słuchać.
Dobra, to nic więcej nie będzie. Jeżeli to wypadło, to wypadło, dobra. A w tym pokoju już nic nie ma, więc...
No jaki kicku.
17 sierpień.
Co jak jest?
No zakreślone.
Pokaż.
I kotek na plaży.
17. No i co teraz?
17 sierpień.
Tu jest 27. To czekaj, ja zapiszę. Albo...
Ale szukaj, bo tam pewnie coś jeszcze jest.
No ale to trzeba... Nie, już w szafie nie ma, ale trzeba sprawdzić teraz 17 sierpnia w tym.
Dominik, pamiętaj, że ja się nie powtarzam. Ja bym wam radził... Mogę wam dać... Chcecie kupić radę?
Nie mów, jak zaczęłaś.
Że pominęliście rzecz jedną. Ale to była podpowiedź. Nie, ja nie potrafię, widzicie? Ja nie mogę mówić wam, bo ja się zdradzam.
Dobra.
A jest jakiś element muzyczny w tej układance dzisiejszej?
Czekaj, jeszcze buty są w pokoju. Nie ma już nic więcej w tym pokoju, oprócz lampki.
Filip jest elementem w tym pokoju, może on coś ma.
A te klapki jego?
Nie, ja po prostu zdjąłem. Zostaw.
No to jedynym elementem w pokoju jest jeszcze łóżko.
Ała.
Trzeba jednak je chyba dokładniej przejrzeć.
Książka moja. Dobra, sprawdźmy, co w książce. A bo tu też są daty. Jezu! To tu będzie ten 17.
O, list.
Jest, przy 17 sierpnia, rocznica waty cukrowej.
O kurna, rebus.
Rebus. A trzymam go do góry nogami chyba.
Jaszczurka!
Ta frytka jest do góry nogami, dobra. Dobra, uwaga. Fyry skreślone, więc mamy ytka.
Pokaż ten rebus tu.
Skrzy.
Skrzynka.
Skrzy.
Psy.
Skry. Skrytka. To czemu to idziesz w tą stronę?
Bo <laughs> nie wiem.
To jest odbicie lustrzane. W lustrze trzeba to rozwiązywać.
No właśnie. Skrytka.
<laughs> Paweł, dobrze.
Z.
Jaszcz to rurka.
No tak, rurka.
A możecie to sprawdzić w tym?
No dobra, no skrytka z rurką wyszła i tak.
Ale nie, zaczynasz od tego, plus to,
No tak,
No tak, ale
plus to.
skrytka z rurką.
tak byłoby łatwiej.
No tak, ale już to zrobiliśmy.
<laughs> No dobrze.
Skrytka z rurką.
A masz ci los.
<laughs>
W pokoju skrytka.
Idź, szukaj rury. No, pod lampą. Podnieś lampę. Skrytka z rurką tam jest.
Czekaj, bo mi kot zasłonił. Nie ma.
Paweł, co robisz?
Prawie grzywkę.
Paweł, skup się, skrytka z rurką.
Myślę, gdzie jest rurka w twoim pokoju, to ty trzymasz rurę w pokoju.
Nie mam właśnie.
Typie.
Skrytka z rurką. Żyrandol, znaczy ten karnisz.
Nie masz żyrandula. Nie.
Nie, nie karnisz, przecież karnisze się ledwo trzymają.
Kamień może nas walnąć w łeb tylko. No nie. A to?
Nie, to jest światło i teraz go nie zgasisz.
O!
To nie jest szafa, bo szafa nie jest rurką.
No pobudźcie swoje mózgi.
Mamy tą samą połowę mózgu, to nie są dwie, które do siebie pasują.
Tak, rurka.
To tak jakbyś chciał założyć dwa lewe buty. To tak jest połączenie naszych mózgów.
Skrytka z rurką. Tam, gdzie patrzyłeś do tej skrytki.
A byłem tam!
Tam są rury!
<laughs> Brawo!
Ale co w niej?
No nie ma tam nic właśnie.
Jest klucz.
Co? Patrzyłem.
Przyklejony jest u góry, tak schowany, że nie mogę go wyjąć.
No dlatego tego nie widziałem.
Mam klucz. A do czego mi ten klucz?
Do garderoby chodź. Wow.
Koniec?
Nie.
A.
<laughs>
Już tak powiedział. No i co tu się dzieje w mojej garderobie?
Pies!
Co masz?
Pies od Dolce!
Pokaż.
Dolce Gabbana.
No już rozwiązałem, ale miał kokardkę.
Ma kartkę, przeczytaj.
Wiem. Czekaj. Gratuluję. Oto podpowiedź.
Pies. To pies jest podpowiedzią? Do czego? Hał, hał.
Pies, który jeździł koleją. Szukaj pociągu.
Czekaj, pies. Może chodzi o psa, którego ja chcę.
Pudl, toj, zabawka. Szukaj zabawek.
To jest zabawka.
Tu jest zabawka.
<laughs> Poleciliście teraz trochę. <laughs>
Może nie. Czekaj, a do czego my zmierzamy w ogóle?
No co o co chodzi?
Nie wiemy.
Do wyjścia.
Musicie do wyjścia z pokoju, żeby wyjść z pokoju, musicie znaleźć klamkę.
Do klamki. Psy są małe, więc one wysoko nie zajrzą. Więc to musi być... To...
Psy sikają do butów. Szukaj butów.
Podajesz się, Paweł.
Nie, ja poczekam, aż on znajdzie.
<laughs>
Dobra, to nie chodzi chyba o szukanie w szufladach. Jak pies może być podpowiedzią?
Może któreś swoje perfumy śmierdzą jak pies.
Chyba ty śmierdzisz jak pies.
Może w torebce, bo byś psa trzymał w torebce pewnie.
Nie, bo wiesz co, jeszcze myślę, czy mam jakąś smycz, ale ja nie mam.
Jak Paris Hilton.
O matko, to jest niestabilne bardzo.
I co masz? Smycz! Masz smycz.
Nie mam.
Ale miał to Dolce, to szukaj w Dolce. Gdzie jest pudełko od Dolce?
Bez kitu, po co by było to Dolce? Tu jest Dolce Gabbana torebka. Nic, co by było podpowiedzią.
Jest tam coś czy nie?
W torebce Dolce nic nie ma, ale jeszcze jest pudełko Dolce. Ale nie wiem, czy to jest, czy to w ogóle o to chodzi.
Ale pudełko Dolce jest tam przecież.
Gdzie?
No, w tamtej szafie.
A racja.
A jest jeszcze jedna rzecz tutaj. Taka...
Tu.
Nie, jeszcze jestem skłonny wam podpowiedzieć tylko dlatego, że to nie naprowadza was w żaden sposób na dalszą część zagadek.
Nie. Ale to jest jakieś głupie, że my tego nie...
Może po prostu będę miał kamerę skierowaną w tamtą stronę.
O!
Muzyka!
Pierdy.
Kasia, <laughs> w łazience.
Kasia! Kasia w kiblu siedzi!
Nie.
Tak.
Czekaj, bo ona, ta dziewczynka tutaj gdzieś kupę robi.
No ona tak robi. Weź!
Papier toaletowy.
Nie sraj tu!
Papier toaletowy, ostatnio Filip schował wszędzie papier toaletowy, nawet w garderobie u mnie.
Nie, jakby <laughs> możecie wrócić na ten...
To po co był ten dźwięk tam?
Pies! Srający pies.
To był taki ten.
Pies srający na pustyni.
To był smaczek po prostu.
Srający pies. To co mi z tego psa dalej?
To tam w pudełku Dolce Gabbana jest dalej.
Dolce Gabbana pudełko bierz.
A myślałem, <laughs> że to podpowiedź, a to ulotka. Nic tu nie ma.
<laughs> Dominik jak się...
Co to za jakieś... Jest tam coś?
Klamka. Jest klamka! W sensie serio!
<laughs> Nie dowieszają.
Nie, ja myślałem... A to koniec?
Tak.
Tak.
Jest! Wyszedłem.
Gratulacje.
O wow.
Idę.
Daliśmy radę.
Paweł się...
Idę zobaczyć, kto tam sra. Kasia, wychodź.
Dobra.
Po co był pies?
Pierd w kiblu, pies był, bo był Dolce.
Pies, bo miał dolce przyczepione, a psa wziąłem, bo śmieszny był i na pewno byście nie przeszli obojętnie obok niego.
A. Okej.
Po jakiemu ty mówisz do mnie?
<laughs> Obok niego.
A po co była data ta druga? A druga była, żeby zgadnąć, a pierwsza?
Pierwsze nie chodziło o datę, tylko chodziło o odciśnięte długopisem kod.
O kartkę. No tak. Wszystko mam. Strasznie trudne. Ja bym tego nie rozkminił, ja bym tego...
Ja też nie.
Jakbym miał stworzyć taki escape room, to by mi to zajęło 6 dni i bym wymyślił jedną zagadkę.
Byś zapomniał o tych zagadkach.
A wiesz, jak ja się bałem, bo ta książka była tutaj i jakbyś znalazł książkę, to wystarczy, żebyś przeleciał przez kartki i by się otworzyła tam, gdzie jest ta kartka.
No.
Więc tak się bałem, że znajdziesz ją przed tym, jak otworzycie szafę, bo tam było wszystko jakby.
No. Widzisz, czyli dobrze, że nie sprawdzałem tak dokładnie łóżka, bo miałem ochotę wszystko zrzucić z niego, ale stwierdziłem, że nie.
No. Za to Paweł tam się patrzył do tej skrytki na klucz i wiedziałem, że tam będziecie patrzyć, więc ja podkleiłem pod sufit klucz.
Ale to było... Nie, to nie dlatego, ponieważ ta skrytka w środku wygląda tak obleśnie, jakby tam miały być jakieś robaki lub pająki, więc nie zaglądałem, bo stwierdziłem, że nie ma na wierzchu, to nie będę patrzył.
Bo tam były pająki. Więc jeżeli będzie 25 tysięcy kciuków w górę tym razem, to wymyślamy kolejny i tym razem jeszcze większy.
Dużo. Nie chcę ci się po prostu wymyślać, 20 zrób.
Nie, 20 było, jest 25, już mówiłem na wstępie.
Okej.
A czemu ty masz takie załatwione?
<laughs> To on jest w szoku jeszcze.
Bo ja nadal nie ogarniam. Skrytka z rurką. Yes.
A, i to też mieliście w lustrze rozwiązać.
A czemu?
Mówiłem, bo było odwrotnie, ale my mamy taki mózg, że nam czyta w dwie strony.
<laughs> Wiesz,
Następnym razem ubiorę się w kurtkę z polarem.
No i ja następnym razem w kożuch i tak.
I w naszyjniki.
zapomnijcie o tym, ja was wezmę
Jak odwalimy się tam i tam
No,
znienacka.
będzie... I tam będzie tak, że jak będziecie mieli mniej rzeczy na sobie, to wtedy dostaniecie podpowiedź.
tak, będzie taka akcja.
Czekajcie, jeszcze coś wam chcę pokazać. Bo jak tu był ten 17, to ja w ogóle datę wybrałem losowo, bo tutaj właśnie nie miało nic się ten.
Aha.
Jak otwierałem losowo tą książkę, to tam był też rebus na tej stronie właśnie.
To tam też był rebus na tej stronie. Tak, no. Bo to była rocznica, o, premiera Waty.
Tu. I jest rebus.
To jest rocznica i to był rebus.
I ja też zrobiłem rebus. I ja wcześniej pomyślałem o rebusie w ogóle i potem to... I patrzę, o, pasuje do siebie.
O?
Więc to było takie wow.
You amaze me.
Wow.
Wow.
Nie, serio pro.
Więc...
Zaskoczyłeś mnie, myślałem, że się nie da przebić tamtego.
Fajne.
Ach, dziękuję bardzo.
Fajne.
Technologię też zastosowałem, prawda? Pierdzenie.
Nie wiem, po co były te pierdy na dole.
Nie wiem też.
Bo on chciał po prostu wykorzystać guzik.
Tak, no chciał po prostu, żeby był guzik w filmie.
Oni powinni zacząć płacić nam za ten guzik po prostu, bo ten guzik jest wszędzie.
Poproszę przelew na konto.
Przelew, przelew, blik.
Ja też. To dziękuję wam chłopaki bardzo za grę.
Dziękujemy również.
Dziękujemy za zaangażowanie nas w ten cudowny film. Produkcja była niebiańska.
Tak. I dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się spodobało, to zostawcie kciuka w górę.
A co znowu my?
Dużo łapek w górę,
Subskrybujcie mój kanał
25
subskrybujcie, wbijajcie do nas,
i...
tysięcy.
tak, wszędzie.
Pa!
O, właśnie zareklamował nas.
Nie, ja sam się zareklamowałem.
Sami się zareklamowaliście, jak na targu.
Pa!